Widzowie, no widzowie, już to jest part 2, pamiętacie? To pamiętacie tą grę, to jest część druga. Nie wiem, czy jeszcze zrobię part 3. To będzie part 3 zrobię. Nie wiem jeszcze, pomyślę. Może nie będzie, jak albo nie będzie go, albo będzie part 3. Jeszcze nie wiem. I właśnie widzowie, tutaj mamy ten. I tutaj. Widzicie taką strzałkę i tutaj będziemy właśnie mieć takie. Ładuje nam się. I pasek już tak powinien być. Szybko, szybko, szybko. Już cały pasek powinien być załadowany. Tak. O tak powinien być. Tak. O, ho, ho, ho. U, ładuj się. Co to za strzałki mi się... Czekajcie, widzowie. Widzowie, to jest part 2 i właśnie nie musimy. I to jest moje... Oj, co się... Jeju. No, co się tu dzieje? Nie lubię tego naprawdę. No patrzcie, widzowie, widzicie to? Co to w ogóle ma być? Szybciej, to jest part 2, widzowie, widzicie? I właśnie one chcą dwa, no to niech tutaj... No co się... Czekajcie. Już widzowie jest wszystko ok, już mi się nie... Dlaczego jak ja nagrywam, mi się tak robi? No widzowie. Part drugi będzie, jest ta gra w Robloxie też. I jeju, tam tablet mi się tak zacina, że nie wiem. I widzicie, widzowie, to jest to, ta gra. I Widzowie, co ja zrobiłem ze swoją grą? Co się dzieje? Ej, czekajcie, tak. Usuń. Jest, w końcu, widzowie, mam normalnie. To jest ten biznes.
Wątpię, czy lordowie się tu zatrzymali. Nie widać żadnych oznak życia.
Ale mi się psuje, bo są różne gry z tej, widzowie. Na przykład jest coś takiego, to się tak nim robi, ale mi się strasznie to psuje.
Słyszałem to.